Hejka widzowie!
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy testować płatki kukurydziane.
To takie typowe, tak zwane cornflakesy.
One wszystkie po prostu się nazywają cornflakesy.
Znaczy, nie wiem, czy wszystkie nazywają się cornflakesy, ale to tak jak masz buty Adidas, po prostu.
Tak jak mówisz, Adidasy na wszystkie buty.
No, dokładnie tak. Tak samo jest z cornflakesami. Na wszystkie cornflakesy mówisz cornflakesy, mimo że...
Wszystkie nazywają się cornflakesy, tylko są inne nazwy.
Bo, bo corn flakes, corn to jest kukurydza, a flakes to jest płatek.
Firmy. <laughs>
A, czyli to są po prostu cornflakesy, czyli to nie tak jak Adidas, czyli po prostu są to cornflakesy.
A!
Rozwiązaliśmy niesamowitą zagadkę.
Tak.
Zacznijmy testować.
A wy zacznijcie subskrybować.
I lajkować. Tak jest.
Dokładnie. I tutaj też robimy test na ślepo, czyli nie będziemy wiedzieć...
Znaczy, nie na ślepo.
No tak, w sensie na ślepo, że nie będziemy wiedzieć, co jemy, ale będziemy mieć otwarte oczy, no bo cornflakesy nie różnią się niczym.
Będziemy to robić metodą odrzucania, czyli odrzucamy gorsze, zostawiamy lepsze według nas indywidualnie i finalnie zobaczymy, co wybiorę ja i co wybierze Ola, tak jak zwykle w tych odcinkach. Dodatkowo za pięćset gram, bo niektóre mają mniej, niektóre więcej, dlatego obliczyliśmy cenę za pięćset gram każdych płatków.
Będzie wam się wyświetlała cena. My zawsze ogólnie jemy Nesquika cornflakesy.
To nie są Nesquika, to są Nestle.
Nestle, Nesquiki to są te czekoladowe, no.
Nesquiki to są te czekoladowe. Właśnie, czekoladowe płatki nazywają się różnie, ale cornflakesy to są cornflakesy.
I robiliśmy kiedyś test czekoladowych płatków. Płatków czy płatek?
Płatków chyba. No bo są płatki. Nie mówisz jeden płat. Nie wiem.
Robiliśmy test czekoladowych kulek śniadaniowych <laughs> na moim kanale, więc tutaj wam gdzieś podlinkuję i możecie sobie obejrzeć.
Pamiętasz, co wygrało wtedy?
Nie pamiętam, bo to nie było na ślepo, my wtedy po prostu smakowaliśmy i mówiliśmy, że jest git czy nie git.
Też nie pamiętam. Okej.
W ogóle chyba powinniśmy mieć mleko do popijania, co ty myślisz o tym?
Tak, szklaneczka.
No.
Uważam, że nie ma sensu zalewać, no bo każde płatki różnie miękną i tak dalej. Uważam, że najlepszy test będzie właśnie na surowo, bez mleka, a szklanka by się przydała mleka.
Tak, no bo jak będziemy...
Idę nalać, nie patrząc, co Sebek robi. Dobra, chciałem powiedzieć jedną rzecz, jak dostaliśmy pierwsze płatki.
No.
Widząc te pierwsze, które przyszły, miałem wrażenie, że są one strasznie jasne. I chciałem mówić, że będę w stanie rozpoznać cornflakesy po kolorze, ale jednak nie będę w stanie, już widzę.
No, są podobne.
Nie będziemy w stanie rozróżnić tych płatków.
Mm.
Dobra. Takie trochę wióry, nie?
Szczerze mówiąc, ja nie jadam cornflakesów na sucho nigdy. Ty zawsze jesz, a ja nigdy.
Dobra, spróbujmy te drugie. E, to będzie ciężki test.
Się okaże, że wszystkie smakują tak samo.
Minimalnie się różnią te płatki. Ciężko nawet jest określić, czym się różnią. Po prostu różnią się smakiem. Te są jakieś takie papierowe. Masz wrażenie, że jesz papier. Nie czujesz w ogóle, nie wiem, kukurydzy, cornflakesa, ciężko to nazwać. Ja wybieram te. Masz czasem problem, że czujesz, czym się różnią, ale nie wiesz, które są lepsze?
Mhm.
Na zasadzie jesz je i te są git i te są git.
No.
Ciężko.
Chyba też te, bo są bardziej wyraziste trochę, no.
Tak. Te są takie papierowe, takie ciężko je określić.
Więc te oddaję.
Ja również oddaję te.
To jest ciężki test. Chyba nigdy nie było tak ciężkiego testu. Wody się bardziej różniły niż te dwa, niż te dwa, dwa płatki.
Tak! Serio, wody się bardziej różniły smakiem niż to.
No.
Znaczy inaczej, nie no, one się różniły smakiem, ale w wodzie byłeś w stanie od razu określić, która jest lepsza, która gorsza. A tutaj mimo, że one się różnią smakiem, to nie jesteś w stanie określić tego. To jest najgorsze. Że czujesz tą różnicę, a nie czujesz, które są lepsze.
W ogóle musimy kiedyś zrobić test mleka. Ja na przykład nie lubię łaciate mleka. Nie smakuje mi.
Ja chyba lubię łaciatę.
No, zróbmy test mleka, tylko niektóre firmy mają półtora procent, niektóre dwa procent. I nie wiem, czy, czy one się dużo różnią?
Nie, nie różnią, no bo niektóre firmy tak mają, że po prostu dietę musimy zrobić półtora i dwa procent po prostu wziąć, nie?
Mhm.
Jakby nie patrzeć na to.
Dobra. Uuu, jakie grubasy!
Uuu.
Pulchne są jakieś takie. O, jaki gigant, zobacz!
I serduszko!
A.
Serduszko! Ja z kolei mam takiego zaś pulchniacha.
O, ale kulka!
Takiego, który
Ej, ja też mam taką kulkę.
pękł. Tu widać różnicę. Gdybym jadł te płatki na co dzień, to mnie poznał pewnie. Ale nie jadam ich. Co?
Dobre są!
Też masz wrażenie, że one są trochę takie maślane?
Mm, to nie jest masło.
Nie wiem, co to jest, ale dobre są. Te płatki są takie zupełnie inne. To nie jest cornflakes, którego ja kiedykolwiek jadłem. Ja chyba go nie jadłem nigdy w życiu.
Ja też nie jadłam nigdy.
Bo ten jest taki typowy.
I ten typowy mi bardziej smakuje. Ja wybieram ten.
Znowuż mam ten problem, oba są dobre i się różnią mocno i nie wiem, który jest lepszy. On jest giga dobry, ale nie pasuje mi w nim ten taki maślany smak.
No właśnie i nawet tak i po czasie jak chwilę je pogryziesz i nie bierzesz nic innego, tylko to gryziesz, to masz taki dziwny posmak na końcu.
Jest taki nienaturalny dla cornflakesa dla mnie.
Zauważyłeś to?
Sprawdzę to.
I gryź je i po chwili poczuj. Tak. Tak zrób.
Nie czuję dziwnego posmaku, ale są dobre, ale nie pasuje mi to do płatków. Jakby po prostu jestem przyzwyczajony do...
No właśnie, to jest taki...
Nawet nie wiem do czego, do takiego zwykłego cornflakesa.
Mhm.
No bardziej do tego. To jest bardziej dla mnie cornflakes niż to. Także wybieram to.
Oho!
O, to jest cornflakes!
To są cornflakesy, w sensie Nestle.
To jest... A tak!
One mają taki pomarańczowy wręcz kolor.
A w ogóle pierwsze co to jest cornflakes, nie? Ale w domyśle chodziło nam o Nestle.
No, tak, o Nestle, no.
To jest ten smak.
Mhm.
Zjadłem tonę tych cornflakesów. Cornflakes w pewnym momencie to był taki dla mnie top jeden smakołyk, który zastępował mi chipsy i paluszki, żeby było bardziej fit. To jest to.
Ale to może być też kwestia, że jesteśmy tak przyzwyczajeni do tych jednych płatków, że ciężko nam jest jakby polubić inne.
Ale ja nie mówię, że ja je lubię najbardziej, po prostu znam ich smak, nie?
Mhm. Jak popijesz mleczkiem, ale to jest pyszne. Ale to też są bardzo dobre.
No są właśnie. Chciałem powiedzieć, że mam zagwozdkę znowuż. One są w ogóle najbardziej zbliżone smakiem do siebie. Tamte odstawały wszystkie, a te są do siebie mega zbliżone smakiem.
Ale tak szczerze, ale te cornflakesy są suche, nie?
Strasznie suche, no.
Jak tak gryzę i one takie są chrupiące, ale takie dobre chrupiące. A te są jakieś takie zachrupiące, mam wrażenie.
Te płatki są bardzo podobne smakiem do tych, ale są krucho chrupkie, a te są za bardzo kruche. Wybieram te.
I zobacz, ja też.
Właśnie chciałam powiedzieć, że oba są dobre, ale te mi bardziej kons- konsystencją po prostu pasują.
Ale te też są bardzo dobre. Fajny płatek.
Mhm.
Raz.
A może to są cornflakesy? W sensie Nestle?
Dwa.
Dobra, wiesz co, nie zgadujmy. Po prostu jedzmy.
No, bo też są podobne bardzo.
Też są podobne. Nie, nie wiem. Strasznie chrupkie, ale te płatki są słone. Czujesz to, one nie są słodkie, one są lekko słonawe.
No, po chwili czuć tak mocno sól.
Tak czuć taką sól w nich.
No, bardzo dużo jest soli. Bo te nie są słodkie, tylko po prostu nie są słone.
Znaczy kukurydza sama w sobie wpada trochę w słodycz, nie? Właśnie to jest fajne w cornflakesach, że czujesz taką minimalną nutkę tej słodyczy.
Ja czasami w ogóle jak jem cornflakesy, to daję minimalnie cukru. Jak mam ochotę zjeść coś tak słodkiego, nie?
Okej.
Nie, ja wybieram te. Te są za słone i one są strasznie słone.
Ja też. Solone są chyba, nie wiem, ale są słone.
A w ogóle też są y, takie cornflakesy w miodzie obtaczane, nie?
Widziałem, widziałem.
Słodkie. Też są truskawkowe, też są czekoladowe w ogóle cornflakesy teraz.
Ja widziałem nawet obtaczane miodem i orzechami, coś takiego.
No tak, tak różne są, no.
Jakieś takie pokićkane są. Za naszych czasów to był, kurde, muszelka, kulka i to.
Były...
Kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś było.
Aha.
Proszę.
Widzowie, to wygląda jak Nestle. To są najbardziej bezsmakowe płatki, jakie jadłem. Z nich wszystkich. No kurde, jaka różnica. Ale ty jeszcze nie zaczęłaś testu nawet, bo nalewasz.
Nie.
Odrzucam je. Ugryź, nie czujesz nic, jedząc je. Czujesz nicość.
Czujesz nic, czyli coś czujesz.
Ni... No coś czujesz. Jakbyś gryzła nic. Chrupkie nic.
No.
Nie?
Mhm. Totalnie bez smaku.
Jeżeli ich skład jest dobry, bo być może jest dobry, to są dobre cornflakesy, żeby dawać mojemu dziecku. Ale tak, żeby zjeść, że masz ochotę na dobre cornflakesy, to nie. W każdym razie odrzucam je, bo smakowo nie siada.
No, mi też nie siada.
Od samego początku jesteśmy zgodni, wybraliśmy jedne płatki, one cały czas idą z nami.
Mhm.
Wow.
Ale to jest bardzo trudny odcinek, w sensie trudny test do porównania, nie?
Tak, no bo przykładowo testujesz keczupy. Niektóre z nich są takie, że aż ciężko je jeść. Że są niedobre po prostu. A tutaj to jest na tyle delikatny smak, że one się różnią, ale są dobre wszystkie.
Mhm. Ale no.
Wszystkie są git. Nie było płatka, którego bym wypluł i nie zjadł go nigdy więcej.
No. No.
Wszystkie bym zjadł, jakby mi nasypali, nie?
Musimy zrobić test musztard teraz.
Jest masa testów. My powinniśmy te daily z tych testów zrobić.
Ogórków!
Grudniowe daily z testów.
Czemu grudniowe?
Albo listopadowe.
A może po prostu róbmy daily na tym kanale.
No.
Testowe.
Sebek, Daily Rock.
Za dobrą podwyżkę.
<laughs> One już nie były?
Wyglądają jak te, co były, nie?
Jak ta pierwsza, no, chociaż nie.
Tamte były bardziej jasne chyba.
Bardziej pulchne były.
I bardziej pulchne.
Śmiesznie wyglądają.
No ale też są specyficzne z wyglądu. Mmm, w smaku też są specyficzne. Zupełnie inne. Masz wrażenie, jakbyś wziął, zmielił kukurydzę, podsmażył ją i zjadł.
Ja nie wiem, jak smakuje kukurydza ogólnie. Wiesz, że, wiesz, że nie jadłam nigdy tak kukurydzy, żeby ugryźć w kolbę?
Czujesz normalnie? No bo ty nie lubisz, nie?
Że na pizzę jak jest kukurydza, w ogóle mi nie pasuje. Więc ja nigdy nie wgryzłam się w kukurydzę, tak jak ty czasami jesz. Więc ja nie wiem dokładnie, jak smakuje kukurydza.
Okej. Te płatki smakują kukurydzą. Wszystkie są kukurydziane, ale te są najbardziej Kukurydzą dla mnie.
No, mi bardziej te smakują. Ja nawet nie jestem w stanie określić, czemu mi te bardziej smakują. Jakby to jest dziwny test, bo one się prawie niczym nie różnią, te płatki.
No właśnie.
Lekko posmakiem.
Różnią się mocno.
No to ty masz może inne kubki smakowe niż ja.
Ale wciąż uważam, że tutaj problemem jest, powtórzę to siódmy raz. Wszystkie są dobre, dlatego nie jesteś w stanie wybrać lepszego.
No.
Ale, ale różnią się mocno smakiem.
Nie, właśnie mi nie smakiem, bardziej wszystkie się różnią mocno konsystencją. Każdy jest inny, totalnie.
Mam tutaj dylemat.
Ja wybieram te, które były.
Minimalnie te dalej. Ale bardzo dobry płatek. Jeden z lepszych tutaj.
Moim zdaniem były lepsze.
Wszystkie były dobre. Nie było niedobrego płatka.
Ciężkie, ciężkie to jest, bo nawet zmieniliśmy przed chwilą mleko, bo tam to się skończyło i ja czuję ogromną różnicę w mleku. A w tych płatkach nie czuć nic prawie.
Taki tyci się wydaje, nie?
W ogóle śmieszne jest to, że każde wyglądają zupełnie inaczej. Niby tak samo, ale mają zupełnie inaczej, jakby są skonstruowane inaczej.
No, wyglądają inaczej. Dobra, sprawdźmy. Twardy strasznie.
Nie, może źle trafiłeś.
Może tak. Okej, nie.
No.
Trafiłem na tego jednego twardziela.
A czasami tak jest, że w paczce jest taki jeden twardy. Dobre są, takie delikatne.
Dla mnie jest za delikatne. Trochę mi podpadają pod te takie, co mówiliśmy, są bez smaku. Te są takie prawie bez smaku.
Ale ja nie wiem, czy mi się właśnie to nie podoba. Mhm. Ja wybieram te, te, które teraz dostaliśmy. Bardziej mi smakują chyba.
Ja zostawiam te dalej. Są za bardzo delikatne te płatki.
To jest dziwne, bo jak najpierw smakujesz te, to one smakują inaczej niż jak posmakujesz te i potem te.
Ty masz jakieś dziwne kubki smakowe dzisiaj.
Mam.
Czy masz nowego faworyta?
Ciężko jest wybrać, bo wszystko jest dobre.
Mega naturalny się wydaje ten płatek.
No właśnie, one są delikatne, ale jednak mają taki posmak, który jest dobry.
Ale nie mają posmaku ani słonego, ani słodkiego. Dziwny jest ten test.
No, strasznie dziwny.
Strasznie dziwny.
Bo z jednej strony czujesz mocno różnicę w smaku, a z drugiej strony nie czujesz aż tak różnicy. Wiesz, o co chodzi?
No bo wciąż nie ma tych złych. To jest to.
Co jest? Jak one są śmieszne, one wyglądają...
Ej, ale zauważ, że one wszystkie wyglądają bardzo podobnie do siebie.
No, każdy wygląda prawie tak samo.
Ciekawe, bo te płatki zazwyczaj są takie randomowe, a one są niemalże identyczne, każdy płatek.
Ale wyglądają jak takie kwiatuszki.
Wiesz, jak one wyglądają jak krakersy.
W ogóle śmiesznie się ogląda ten film potem, jak on już jest zmontowany i nagle patrzysz i mówisz, nie no, myślałem, że to jest to, a to jednak zupełnie było coś innego.
Co to jest?
Przecież jakbym złamała zęba. O, twarde!
Twarde, bez smaku, niedobre.
Serio, jak ugryzłam je, to jak strasznie twarde. Nie, odpadają. Nie smakują jak konfekcje, one smakują jak jakieś krakersy.
No tak, no one wyglądają jak krakersy.
Tylko be, nie, nie słone krakersy, takie zwykłe.
Tak. Niedobre.
Mm-mm, nie.
To są pierwsze płatki, które są niedobre w tym zestawieniu.
I od razu czuć taką ogromną różnicę.
Kolosalną. No widzieliście, bo nawet sama moja reakcja, nie?
No.
Jak tak teraz myślę.
No.
Od razu ją odstawiłem.
Wow.
Aha.
<laughs> Chyba to było słychać. Tak, one właśnie chrupią.
Finałowy płatek.
Proszę bardzo.
Wow. Zupełnie inaczej wygląda.
Taki skorupiasty strasznie.
Ale taki strasznie cieniutki, przezroczysty taki wręcz.
Przez to, że jest taki cieniutki, dziwnie smakuje.
No, nie smakują mi.
Znowuż są słone. To jest znowu słony płatek.
No, bardzo słone. Mm, to jest spoko dla osób, które lubią wytrawne rzeczy.
No ja lubię, ale na przykład tego płatka bym nie zjadł.
Ale jesz płatki jako coś słodkiego.
No tak, to fakt.
No, a tutaj jak ktoś rzeczywiście nie lubi totalnie słodkich rzeczy, to to jest dla niego.
Ale nie pasuje to na takiego typowego cornflakesa dla mnie.
Mhm, nie, ja... To jest mój faworyt.
Szybka decyzja. Co to są za płatki?
Pierwszy twoje, Paweł?
Dawaj moje.
Vitanella.
Biedronka.
Biedronka. Biedronka ma tak dobre produkty.
No, ale bardzo dobre mi też one przez długi czas smakowały.
Bardzo dobre.
A moje?
Ale ile razy było tak, że produkty Biedronki były w topce w tych testach?
Tak, teraz co moje?
Marka Premium.
Okej.
Ciuk.
Płatki kukurydziane.
Na samym początku odcinka chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że to jest test, w którym niekoniecznie drogi produkt wygra. Że może być tak, że najtańszy wygra.
Tak.
I to jest chyba najtańszy produkt.
Y, tak, to kosztuje pięć siedemdziesiąt dziewięć za pięćset gram. Czyli to jest najtańsze. A pokaż skład twojego.
dziewięćdziesiąt cztery procent łamane ziarno kukurydzy, bez G M O.
Mhm.
Cukier, sól, emulgator, mono i diglicerydy, kwasów tłuszczowych, substancje wzbogacające.
Okej, a ja mam łamane ziarno kukurydzy, też dziewięćdziesiąt cztery procent, cukier, sól, emulgator i mam bez tych, yy, co na końcu mówiłeś, substancje wzbogacające, bez tego jest.
Okej.
Tym się różnią pewnie w smaku. Nie wiem, czy to, no to, nie wiem, czy to jest dobry skład, czy to nie jest dobry skład.
Nie wiem, też się nie znam. Bardzo dobre płatki. Vitanella, wow.
I te też są git, te też smakowały, ci smakowały, tylko po prostu nie były tak intensywne.
Mhm. Tak.
No to mamy nowych faworytów w domu.
A już zobacz, mówiliśmy, że one są delikatne, a nie mają substancji wzmacniających.
No właśnie to powiedziałam, tak.
Czyli coś w tym jest. Coś w tym jest. Serio to czuć, że tego nie ma.
Mhm, bo są bardzo podobne, tylko te są delikatniejsze niż te.
Tak jest.
Mamy nadzieję, że Wam pomogliśmy tym testem, że teraz będziecie kupować może coś innego.
Dajcie znać w komentarzu, czy jedliście te płatki, czy jecie my może na co dzień.
My teraz będziemy jadać.
Tak jest. Subskrybujcie, widzimy się niebawem. Pa, pa.
Pa, pa!